Wszyscy mi to mówią cały czas, wiem, że to mam, wiem, że to mam cały czas, wiem, wiem, cały czas, wokół las, las.
A D H D. A D H D.
Zwyczajnie pracuję ze swoim A D H D dzięki Qigongowi, czyli pracę z energią. Jestem energią. Jeżeli potrafię mówić wolniej, być tu i teraz, wydłużyć samogłoskę, poddychać, zaprosić do lasu, pokazać Tai Chi Chuan, którą ćwiczę, które ćwiczę od pięciu lat, pokazać podstawę medytacji, którą ćwiczę od lat trzydziestu.
A D H D Underground.
Dzięki temu mam jakąś wiedzę o swoim, o swoim A D H D, o hipomanii, wiem, jak nie karmić jej nawet na poziomie dietetycznej. Bo
A D H D Underground. Za murem systemu.
Cezary Ciszewski, Tymon Tymański, A D H D. Ludzie z dużą ilością dopaminy rozmawiają o tym, czemu warto pić herbatę, medytować, uspokajać, zwalniać tempo.
A D H D Underground.